Witam tu Aristejo, oczyszczający ponurą grotę. Ha, tu wolę poczekać, aby pająki się bardziej zbliżyły. Ogniste, jadowite i nieumarłe. Hmm. Nie chcę prowokować tej jednostki. O, czerwona runka. Fajnie. Hmm. To może już teraz skorzystam z mikstury szału. No właśnie. Jest ok. Sporo tego uciekło. Skrzynek nie widzę. Dziecię. Dziecię raczej tu bym przyzwał, a to dlatego, bo liczę na to, że pająki, chcąc się dostać, po prostu wpadną w pułapki. O, te oczywiście ruszą na wprost, to troszkę inna sytuacja się tutaj wydarzy, ale z tym należy się liczyć. Ok. I cóż. Pamiętam, że kolce, ale te kolce, mm, które uzyskujemy dzięki... O właśnie, będziemy mogli użyć. One są bardzo dobre na pająki. Tylko że jest mały problem, bo jak użyję, to poniszczą pułapki. A, zawsze coś nie tak. Hmm. Ale przyjrzymy się przynajmniej. Tak wstęp. Aha, za mało szału. To dużo za mało. Hmm. Trzy procentówka czy podpalenie? Chyba jednak podpalimy tutaj. O właśnie. Niech będzie. Tu na wszelki wypadek poczekamy. Zobaczymy, co one, co one tutaj zrobią. Teraz tak, ciekawi mnie jedna rzecz. Czy możemy przejąć dotykiem Lokiego? Nie. Ale prawdopodobnie jest to spowodowane tym, że tu znajdują się również nieumarłe pająki. Natomiast gdyby ich nie było, to te pozostałe mm, dałoby się przejąć. Przy czym jeszcze jest taka możliwość, że może nadal dałoby się przejąć, tylko że jest ich po prostu za dużo. Mhm. Może później sprawdzę, jeżeli będę jeszcze o tym pamiętał. Bo teraz sami widzicie, że nastawiam się na walkę. O. Tu liczę, że akurat wpadną w pułapki, więc tu jest w ogóle bardzo wąskie przejście. Łatwo będzie to zablokować. Hmm. Czyli bijemy tu. Nie będzie. Mhm. Ponowimy to. Tak.
I tutaj podobnie. Okej. <laughs> Hahaha. Akurat może nie zupełnie ta grupka miała wpaść, ale i tak jest dobrze. A czy to ma sens? Nie, wolę jednak, żeby mm, dziecię jak najdłużej żyło. Żeby nie prowokować po prostu kontrataku. Ale myślę, wydaje, że długo pożyje. Z tego, co tu widzę. Czy jest sens podchodzi? W sumie jest, gdyż tu położę kolce. Chyba że kolce bym położył tak. To wtedy lepiej podejść tu. I czekać, może w pułapkę wpadną. A niech będzie, że tak. Chociaż nie, ja zaczynam kolejną turę, można będzie rzucać. Aha. Mm. Wydaje mi się, że lepiej będzie osłabiać te formacje, które za chwilę będą biły dzieciom. A, aby po prostu miały mniejszą siłę. Natomiast te mogą się nawet nie dopchać, tak szczerze mówiąc. A, tak, bijemy. Mm. Ponowimy to. I jeszcze raz. Całkiem ładnie to wyszło. Ach, pułapeczka. Teraz tak, bardzo ważne jest to, aby, aby jednak kolce się tutaj pojawiły. W ten sposób wydaje mi się to dosyć optymalne, tym bardziej, że będę mógł ich wycofać jedno pole. Później się tu położy drugie kolce. Yy, wycofać, tak, tak, tak. Bijemy. Ok. Teraz tak, ważne jest też to, żeby jednak tutaj zadać jakieś obrażenia. Chociaż mógłbym położyć nowe kolce. No i tak będziemy strzelać. O, w ten sposób, żeby sobie zwiększyć bezpieczeństwo. Tak, jest chyba lepiej. Niech będzie. Tutaj pomoc się jakaś zawsze przyda. Mhm. Tutaj. Tak. I może bijmy tu. Będę starał się wyeliminować po kolei wszystkie wrogie jednostki. Tu nic. Mhm. Tu też nic. Tu za daleko. Ale jest dobrze. I pięknie. Chyba nawet w najliczniejszą formację trafiło. No, trochę potrwa, zanim się przebiją.
Powiedziałbym, że bardzo długo nawet. Dobrze, co teraz mogę zrobić? Kolce. Tak dla bezpieczeństwa. Ale wydaje mi się, że, że tu są bardziej potrzebne. Teraz tak, a te, ten piękny czar, który mi się tak bardzo podoba. Aha, jak to by podziałało? Aha, a czemuż nie tu? Aha, to są chyba nieumarłe jednostki, tak, tak. Aha. No, ale czy to ma sens? To strasznie dużo many kosztuje. Lepiej coś tańszego. A niech będzie kula ognia, bo... A... No właśnie, bo... Coś kojarzę, że właśnie na pająki to też mocno działa. A właśnie, a czy to już... Nie, to nie ten czas. Ale możemy to użyć. Mmm, całkiem zadowalająco bym powiedział. Ech, tu poczekamy. Tu... A, niech mają. Pięknie. Tutaj. Gdyby się dało wyeliminować taki oddział, to by miało nawet sens. Mhm. No to teraz zmieniamy cel, ale wydaje mi się, że jednak tu powinienem bić. Grupka jest niezbyt liczna. Tu nic. I tutaj podobnie. Mhm. No dobra, to tutaj już nic nie zrobimy. Mhm. Ale to już nie jest problem. Zobaczcie, tu jest kolce. Chociaż tu, <laughs> tu jakaś taka ścieżynka jest. Ha. Powstrzymujmy. Tak, i na spokojnie. Mm, tu się na pewno nic nie wydarzy. Tutaj. O właśnie, zniszczymy grupkę. Trochę żal, ale zniszczymy grupkę, która mogłaby niszczyć kolce. I w ten sposób powstały tylko dwie grupki, z czego jedna będzie pewnie się tu przebijała, więc... Więc nie będą się wspomagać. O, dobre. Tu nic. Ale tu już możemy przekazać coś. Mhm. Mm, tak myślałem. Bijemy. Też całkiem nieźle. Dobrze, liczniejszą grupkę. Pięknie. Mhm.
I kto tym razem? Aha, tu. Dobrze, ale... Można by to, ale mi się wydaje, że spróbujemy się jeszcze wzbogacić. A, tu można by było podejść i rzucać, tak szczerze mówiąc. To może nie być głupie. O, proszę. Hmm. A nie będzie. Ale chciałbym zdążyć jeszcze to podnieść. Ale zdążymy. Tak. Czyli tak tutaj bijemy. Złotko. A, może być. Eee, dobra, mana, mana. Niech będzie. I jest ok. I w tym miejscu skończył się bonus, a pewnie nic nie zrobiłeś w międzyczasie, co? Nie. Hmm, jak wyglądamy? Szał można uzupełnić, manę można uzupełnić i od razu zaatakujemy. Niech będzie. A tak. Niedźwiedzie. Uciekły. O! Skrzyneczka. Ale faktem jest, że to też trzeba by zniszczyć. Chyba że lądujące dziecię to zniszczy. Ja tu nie widzę jednostek a strzelających. To jest dobre. Zobaczmy, może to, to podziała. Hmm. No jednak nie. Hmm. Tu i rzucamy. Tak. Znaczy się... A bez tego? Nie, jednak wolimy z tym. Dobrze, ale... Ale jeszcze póki co... Zadajmy tu jakieś obrażenia. I jeszcze takie. Mam nadzieję, że uda się przejąć szałem jednostkę. O, bijemy. Nie mogę ryzykować, że, że to coś złego tutaj zdziała. Hmm. Runka i... Mm. Powiedziałbym, że to nawet nie jest takie złe rozwiązanie. Białe miśki są potężne.
Tutaj kroczek. Tylko trzeba przyznać, że ja bym wolał, żeby oni tu przebiegli. A. Poczekajmy. No właśnie. Tylko że tu dodatkowy ruch. Tu przebiegną, dostaną wsparcie od paladyna. Chociaż właściwie nie, nie w tej chwili. To się załatwi. Chociaż nie, nie mam komu przekazać. Dobra, niech będzie. Przynajmniej wcześniej się dowiemy, co tutaj takiego jest. Mm. Można by się pomalutku cofać. A miśki <laughs> zasnęły? Tak. <laughs> A kroczek? Nie, no to chyba tu będziemy bić, co? Mhm. Tutaj. I właśnie, właśnie. Kasa, ale bym powiedział, że całkiem przyzwoita. Warto było. Tu bijemy. Hmm. Poczekamy, ale to już jest nowa tura, więc proponuję położyć kolce. Ale jakoś tak, tak żeby jotunkowie mogli bliżej podejść i mogli być rażeni, więc tak jest optymalnie. Teraz tak, mogę uderzyć. O właśnie. Albo nie, nie, tym razem jeszcze to. W ten sposób. Mm, pięciu. Tutaj poczekamy. Czy ja chcę uderzać? Właściwie to nie. Wolę, żeby dzieciom pożyło. Tutaj, znaczy na pewno to, ale co dalej? Miśki osłabiamy, a może w pułapkę wpadną? To raczej hieny. Mhm. Tu można byłoby się do tego przyłączyć. Okej. Jest dobrze. Tutaj, o właśnie, teraz możemy użyć szału bez ryzyka, że stracimy. Mm, tylko co? To? O!
<laughs> Obudziły miśki pewnie. Hmm, tutaj będziemy się wycofywać. Mhm. Tu nic. Jest dobrze. W sumie panuję nad sytuacją. O, tu można będzie bić. I będziemy snajpować. Ale póki co, to chyba jednak hieny są groźniejsze, gdyż chcę, żeby dziecię jak najdłużej pożyło. A one mają strasznie duży atak, a słabą obronę. Aha. Teraz tak, pięćdziesiąt many. Czyli tak. Słabsze obrażenia, powiedzmy z tego. I poprawimy z całą mocą. Ale nie, ja wolę w ten sposób, żeby kolce jednak ocalały. A nie! Aj. Miałem tutaj nakierować, a widocznie jeszcze się załapało na to pole. <laughs> Ale chyba jotunkowie nie dopadną, co? A... Można by się wycofać, ale... Hmm. Inaczej. Tu. I tu mamy cel. Bijemy. A jotunków można by tutaj męczyć. A co? Tak. I tak. I snajpujemy. Tu. A, no tak, ale uleczą się. Lepiej zabić. Okej. Okay. Chyba ciężko się walczy na tych polach, co? Hmm. siedemdziesiąt. Bijemy. I cóż, tu ok. Tu ok. Pułapki czekają. Mm, a jak nie pułapki, no to snajpujemy. Mm, tu czy tu? Hien. Mm, nie ma celów. Ale można byłoby szał zużyć. A właśnie, właśnie, zaraz, zaraz. To nie jest dobry pomysł. Dobrym pomysłem będzie wzbogacenie się.
Mhm. Mm. Takiej dużej sumy to jeszcze chyba nie trafiłem. trzydzieści cztery tysiące pięćset dwadzieścia pięć, to pamiętam, ale... Ale takiej dużej? O właśnie, a może... Może to się jakoś uda już przyspieszyć. A... O, tu bijemy. Tutaj na pewno dojdzie do zwarcia i jak dodamy jeszcze do tego strzelców, to, to się da szybko zakończyć. O właśnie. Mhm. Tu też właściwie ma się na koniec. Pięknie. dwadzieścia pięć tysięcy. No akurat kasy tu nie zdobyłem jakoś przesadnie dużo za takie piękne zwycięstwo. Tutaj coś jeszcze jest, ale trzeba to bardzo uważnie obadać takimi małymi kroczkami. To mnie interesuje. Studnia, ale to coś pamiętam, że kryształki zużywamy i albo coś fajnego trafimy, albo nie. Jak do tej pory miałem zawsze pecha, a podobno można naprawdę się obłowić, zwłaszcza jeśli chodzi o doświadczenie. A, a dlaczego nie jest napisane, ile wrzucam? trzy tysiące sześćset doświadczenia. No i to jest niby, że, że negatywnie, bo poszło na marne, ale jednak ja bym powiedział, że to nie jest takie złe zdobyć doświadczenie. Czyli po prostu to jest taka kwestia, co chcemy uzyskać, ale gdzieś ktoś mi kiedyś pisał, że, że nie wiem, chyba z dziesięć tysięcy nawet można w ten sposób. O, proszę, a jednak przegapiłem, a wydaje mi się, że tu już szukałem. Ale może mi się tylko wydaje. Hmm. Ale lokacja została przebadana. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym będziemy oczyszczać wyspę Tungsin.